Witam w modelarskim poradniku. Zapraszam na kolejny film, w którym wracam do techniki lamelowania, czyli tak naprawdę gięcia i klejenia na mokro poszczególnych elementów modelu. Technika jest bardzo ciekawa, potrafi rozwiązać wiele problemów, przed którymi stają modelarze i mimo że ten temat już kiedyś pojawił się na kanale, tym jednak razem w takim zbliżeniu, bardziej szczegółowo omawiam tą technikę wykonania poszczególnych elementów. Bardzo dziękuję wszystkim, którzy subskrybują kanał, lajkują ten kanał. Cieszę się, że pojawiają się komentarze, w których możemy po prostu podzielić się wzajemnie swoim doświadczeniem. Zapraszam na film. Lamelowanie już pokazywałem wcześniej w filmie przy budowie modelu Junkers, ale teraz chciałbym pokazać jeszcze raz taki proces lamelowania statecznika pionowego. Duży model, dość duży ten statecznik w takim dziwnym kształcie. No właściwie nie ma tego jak inaczej wykonać, jak tylko i wyłącznie w procesie lamelowania. Co to do końca jest to lamelowanie? Przygotowane mam kilka paseczków z balsy dwa milimetry. Jest to grubość osiem, sześć i cztery. To wszystko stworzy krawędź de facto natarcia statecznika i będzie to po prostu tego typu, będzie to po prostu tego typu yy, złożenie trzech różnych grubości po to, aby całą tą krawędź w ten taki okrągły sposób wykonać. Jak to wykonać? To jest bardzo prosty proces, a uzyskujemy w jego wyniku bardzo sztywną krawędź i właściwie tu już nie będą potrzebne żadne wzmocnienia, jeżeli to wszystko zostanie wygięte i sklejone, oczywiście sklejone na mokro. Jak to wykonujemy? Otóż zaczynamy od namoczenia tych listewek. I listewki zostały namoczone. Balsa oczywiście tak cieniutka jak dwa milimetry, bardzo łatwo się daje wyginać, kształtuje się właściwie w dowolny spokój, sposób, a jak jest jeszcze mokra, tak jak w tym przypadku, to widać, że bez problemu uzyskujemy różne kształty i dobrze jest wstępnie takie listeweczki sobie po prostu przegiąć. Przejechać na krawędzi stołu, przejechać na palcu, tak aby one zaczęły się kształtować jakieś takie łuczki. Oczywiście im jest szersza, tym będzie trudniej, ale z reguły lamelowanie, o, na przykład może się urwać. Tego już nie przewidzimy, materiał nie jest jednorodny, wiadomo, że to się po prostu może zdarzyć. Oczywiście im bardziej sobie go wcześniej, o, tu jest też dość twardy kawałek, będzie z tym pewnie problem. Ten kawałek będzie bardzo trudno wygiąć, ale tu, gdzie ten materiał jest nieco rzadszy, ma bardziej taką jednorodną strukturę, nie jest taki bardzo po...
szatkowany tymi różnymi utwardzonymi fragmentami. On daje się po prostu to wszystko bardzo ładnie wygiąć i już możemy sobie wyginać z tego kółeczko. Listwy oczywiście namokną jeszcze przez chwilę, a my w tej chwili, aby dokładnie odwzorować kształt, w którym będziemy kleić, musimy użyć szpilek modelarskich i całą trasę tak naprawdę tego naszego klejenia obszpilkować. Oczywiście szpilki wbijamy prostopadle do deski, na której będziemy układać nasz element. Chodzi o to, żeby nam się to wszystko nie krzywiło. I wbijamy dokładnie w linię, którą mamy w projekcie, tak aby po tej linii potem udało się element wytrasować. No tu jest akurat kawałek prostego, tu nie ma potrzeby zbyt dużo, ale już tutaj zaczyna się łuk i należy go odwzorować. Z zachowaniem, tak jak mówię, prostopadłości wbijania tych szpilek w linię, którą chcemy odwzorować. No i tu jest największe zagięcie. Tu musimy wbić tych szpileczek nieco więcej, po to, aby oddać właściwie tenżeż łuk, który chcemy uzyskać. A przez to, że zostaną sklejone ze sobą trzy paski, a klej wyschnie, będzie można w sposób bardzo trwały uzyskać ten kształt, gdyż klej po prostu się utwardzi i będzie nam gwarantował ukształtowanie tego elementu w taki sposób, jaki oczekujemy. Tak się wykonuje końcówki skrzydła. Tak można wykonać również taki dość nieszablonowy element, jakim jest na przykład ten pionowy wstatecznik mojego modelu. I tak jak mówiłem, tu jest dość twarde, ale próbujemy sobie to układać i jak widać, bez problemu udaje się nam zawinąć ten element balsowy w taki sposób, aby on po prostu przylegał. Wcześniej miałem przygotowany stelaż, czyli proste sklejone elementy. Jeżeli to jest końcówka skrzydła, to jakieś tam widlaste wsporniki, które umożliwią ukształtowanie. No i teraz właściwie jest to bardzo proste, kiedy już mamy tak przygotowany element. Możemy sobie przesmarować klejem punkty styku z naszym stelażem tak naprawdę. Klej wodoodporny, zwracam uwagę, D trzy lub D cztery. Wiadomo, że on będzie wiązał również na mokro. Przyklejamy pierwszy element tutaj z jakimś zapasem i oczywiście kolejną szpileczką będziemy teraz dociskać.
Lekko to naciągamy, tak aby to dobrze przylegało. I na tym etapie nie szpilkujemy jeszcze tego zbyt obficie. Ukształtowaliśmy pierwszy element. No i musimy przykleić teraz długi. I oczywiście o ile pierwszy kleiliśmy tylko punktowo, o tyle ten drugi element, który będziemy układać za chwileczkę, musimy już przesmarować w całości. I dobrze jest, ponieważ jest to sześć milimetrów, czyli jakby uskok na tym elemencie jest z ósemki na szóstkę dwa, czyli po jednym, ponieważ chodzi o to, żeby ta krawędź była zbieżna, musimy przygotować sobie jednomilimetrowe podpóreczki. Ja tu skorzystam z jakichś gotowych już wyciętych elementów, w których tego typu cienkie listewki mam. To jest sklejka właśnie jeden milimetr. Kolejne jakieś przygotowane elementy modelu, ale wykorzystam sobie takie coś a la szpileczki, po to, żeby je tutaj podłożyć w kilku miejscach, aby nam się to wszystko ładnie ułożyło i aby ta krawędź tak naprawdę została ułożona na odpowiedniej wysokości. No i teraz nie pozostaje nic innego, jak przesmarować po całej długości układany kolejny pasek. I zaczynamy znowu od góry. Teraz musimy tą pierwszą szpileczkę, o, popuścić. To nam odskoczyło. Oczywiście jeszcze nie zdążyło związać. Przykładamy drugi. I znowu mocno dociskamy. I tu sobie zastosuję taką szpileczkę na razie montażową, bo po dołożeniu dopiero trzeciego elementu wszystko będziemy mogli przeszpilkować jeszcze raz, aby nam się to wszystko ładnie skleiło i ustawić na odpowiedniej wysokości nasze listwy. Zwracam uwagę na to wstępne przegięcie tej listwy. Tak, i to już jest ostatni element, więc teraz całkowicie mocno, i o ile ten pierwszy podparty był jednym klinem, o tyle teraz stosujemy drugi klin. I teraz, kiedy już trzy nasze listwy zostały dociśnięte, możemy już te szpilki potraktować ostatecznie. Ściskamy to, widać, że klej zostanie tutaj w tej chwili wypchnięty.
Tą sobie usuwamy i również ją tutaj dociskamy. I oczywiście zapewniamy odpowiednie ułożenie tych naszych listewek. I znowu za pomocą szpilek modelarskich dociskamy, tak aby uzyskać ciasne przyleganie wszystkich sklejanych ze sobą warstw. Dzięki temu mamy absolutną pewność, że układają nam się w odpowiedni sposób nasze listewki. Dociskamy to wszystko szpilkami i tak element zostawimy do wyschnięcia. To oczywiście potrwa parę godzin, ponieważ deseczki są namoczone, a klej na mokro będzie wiązał nieco wolniej, więc musimy to zostawić najlepiej na całą noc. Ale w takim procesie jutro, mając już te same dziurki, bardzo łatwo powtórzymy drugi statecznik. Bardzo szybki proces, łatwo się to wykonuje i jutro będzie to już absolutnie sztywny element. Minęło dwanaście godzin, elementy na pewno zostały już sklejone. Ja tu jeszcze dołożyłem takie usztywniające elementy w narożnikach. E, zwłaszcza tu, gdzie jest elementy lamelowane, są doklejane. Warto mm, takie trójkąty wzmacniające wkleić, aby to miało mocniejsze połączenie. No i zaraz spróbujemy ten element podnieść i zobaczymy, jak to wyszło. Aby element zdjąć, no wystarczy oczywiście odpiąć nasze szpileczki. Jest ich tu troszkę. Tak, w dwóch, trzech miejscach nam oczywiście się to gdzieś przykleiło do projektu, ale to są drobne rzeczy. Widać, że tu udało się utrzymać no bieżność. Zaraz to wszystko delikatnie przeszlifujemy. No i element jest już bardzo sztywny. Wygląda całkiem dobrze. Jest to mocne. Można już na to naciągnąć pokrycie oczywiście po przeszlifowaniu lub, no tak jak w moim przypadku, będzie to element pokryty cienką balsą. Ale widać, że taka technika się sprawdza. To jest bardzo sztywny, bardzo twardy element.
Dosłownie dwie minuty pracy papierem ściernym na klocku. Widać tutaj ten charakterystyczny, zbieżny element, który, na którym nam zależało. To oczywiście będzie jeszcze finalnie wykończone. To jest taka zgrubna obróbka tylko po to, aby pozbyć się nadmiarów kleju. Natomiast te elementy kładzione na mokro po wyschnięciu są bardzo sztywne, twarde i jest to doskonała technika, którą polecam wszystkim modelarzom.